Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja dzisiaj mam taki luźnawy dzień, mam tylko jedno spotkanie, ale za to w jednym z najdroższych budynków w Warszawie. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się tam będzie działo i jaki jest plan na ten dzisiejszy dzień, zapraszam was do oglądania tego odcinka.
Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel it burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher in every way. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real. I'm falling, I'm falling, I'm falling way down, all delusional.
Ale ta Warszawa się rozwija, nie było mnie w centrum takim ścisłym, no naprawdę dosyć długo. Nie pamiętam, kiedy byłem ostatni raz, ale zobaczcie, ile tutaj nowych wieżowców powstaje. Ja nie wiem, czy tylko mnie to zaskakuje, ale fajnie, że nasza stolica tak cudownie się rozrasta. Mam nadzieję tylko, że w niedalekim czasie będzie nam dane z tego wszystkiego korzystać. Właśnie zobaczyłem na podglądzie, że jestem cały jakiś taki okudłaczony, a ja zawsze noszę ze sobą rolkę, więc już się ogarniam. W ogóle niebawem będę nagrywał dla was moją poranną rutynę i tak sobie pomyślałem, że mógłbym też nagrać rutynę przed wyjściem z samochodu, ponieważ ja zawsze się rolkuję. Później szukam perfum, zawsze mam coś koło siebie, więc się śmieję, że mogę nagrać też taką moją rutynę wychodząc z samochodu. Także no co, już teraz jestem gotowy na spotkanie, lecimy dalej. Pewnie za moment pojawią się pytania, co to za perfumy, więc od razu nagram. Ja tych perfum wcześniej nie używałem, jest to marka Hermes. Bardzo taki elegancki, męski zapach, także jeżeli dziewczyny i kobiety, które tutaj mnie oglądacie, a jest was naprawdę bardzo dużo, chcecie zrobić elegancki, wytworny prezent dla swojego mężczyzny, serdecznie polecam wam ten zapach. Dobra, bo ja cały czas tutaj siedzę i się rozgaduję, a już jestem spóźniony na spotkanie.
I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel it burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher in every way.
And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real. I'm falling, I'm falling, I'm falling way down, all delusional. 'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high.
Ja właśnie wróciłem ze spotkania i tak się zagadałem z Rafałem, że nic dla was nie nagrałem, ale to cały ja. Jeszcze będzie okazja pewnie pokazać to miejsce i trochę więcej powiedzieć, co tam robiłem. A teraz jadę po kwiaty, jadę pod Halę Mirowską kupić żółte tulipany, ponieważ wyrzuciłem dzisiaj już kwiaty z zeszłego tygodnia i potrzebuję nowych. Jadę później do babci, ponieważ zrobiła dla mnie pierogi. Babcia chyba martwi się, że nic sobie nie gotuję i cały czas zamawiam, więc wie, że kocham pierogi z mięsem w jej wykonaniu i zadzwoniła do mnie i powiedziała, że gdzie ty jesteś, gdzie ty latasz, masz przyjechać po pierogi, bo zrobiłam dla ciebie, więc jadę teraz grzecznie odwiedzić dziadków, zabrać pierogi i później widzimy się już w domu. Co to za skandaliczna pogoda, masakra, jestem tak letnio ubrany, dobrze, że miałem szalik w torbie. Stwierdziłem, że kupię też kwiaty dla babci w podziękowaniu za pierogi. Zaraz zastanowimy się wspólnie, jakie kwiaty dla niej wybrać. Poproszę was o pomoc. Także zmierzamy pod Halę Mirowską.
'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. You're one of those you.
Zobaczcie, mam dylemat, które kwiaty wybrać. Czy standardowe żółte, czy takie pomarańczowe. Dajcie proszę znać w komentarzach, które byście wybrali, bo chyba nie wiem w sumie sam. Dajcie znać. Kwiaty kupione, bardzo ciężkie są. Pani powiedziała, że będą ogromne. Teraz zmierzam do samochodu i zaraz wam je pokażę. Poprosiłem was, żebyście dali znać w komentarzach, ale przecież to nie jest Instagram, żebym od razu mógł was posłuchać i zdecydować, więc musiałem wybrać sam. Zdecydowałem się na takie pomarańczowo-karbowane tulipany. Przed chwilą mówiłem wam, że pani powiedziała, że one są bardzo wielkie. No te pąki będą bardzo duże, są mega też ciężkie. Mam nadzieję, że babci się spodobają i zaraz też wstawię sobie je u siebie w wazonie na stole jadalnianym. Powiem wam, że prezentują się naprawdę cudownie. Dajcie znać, jak wam się podobają i czy byście wybrali też te, czy klasyczne żółte. Teraz już możecie mi na ten temat powiedzieć, ponieważ no już nie zdradzę żadnej tajemnicy.
Nie wiem, czy też macie tak, ale ja zawsze jak umyję samochód, jak się tak lepiej, ładniej ubiorę, zawsze pogoda jest do kitu. No dzisiaj to po prostu przychodzi to najśmielsze oczekiwania. Ja mam jeszcze białe, nowiutkie sneakersy Valentino i tak jest mi ich szkoda. Dobrze, że założyłem chociaż skarpetki, to nie marzną mi kostki. Wiedziałem, co prawda, że pogoda ma być tak fatalna, ale też nie pomyślałem o tym, że no okej, u mnie w mieszkaniu wyjadę z garażu i nie będzie na mnie nigdzie padało, ale już na spotkania i nawet tutaj po kwiaty, no niestety będzie trzeba przejść powietrzem i no nieadekwatnie do pogody się ubrałem, a bardzo często mi się to zdarza, także no jeszcze nie przywykłem. Ale nic, nie ma co przeżywać, to tylko rzeczy, najważniejsze, że mam wszystko, po co przyjechałem. Kupiłem kwiaty dla siebie, dla babci, więc teraz mogę w spokoju do niej jechać i podziękować za te wszystkie pyszności. No co, u dziadków pewnie nie będę już nagrywał, ponieważ oni totalnie tego nie czują, nie chcę też ich niepotrzebnie stresować, także widzimy się już w moim mieszkaniu. Zobaczcie, jeszcze właśnie miałem ruszać, ale sprawdziłem i temperatura jest no koszmarna. W weekend było tak gorąco, tyle ludzi już wyszło na spacery i na rowery, a teraz znowu są tylko ciut ponad 2 stopnie. Nic dziwnego, że tak przemarzłem. Jestem zziębnięty, już marzę, żeby napić się ciepłej herbaty. Dobra, bo ja nie ruszę spod tej hali, bo cały czas coś sobie wymyślam do nagrywania i coś sobie przypominam, o czym chciałbym wam powiedzieć, więc już nie przedłużając, jadę do dziadków.
Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel it burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher in every way. And all of my doubts
Kochani, zobaczcie, tak prezentują się pierogi od mojej babci. One są specjalnie zrobione tak grubo. To ciasto jest takie grube, ponieważ ja takie najbardziej lubię. To są najlepsze pierogi na świecie, pierogi z mięsem w wykonaniu mojej babci. A tutaj mamy tulipany, zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Zaraz je ustawię na stół i pokażę wam, jak to wygląda.
now in one of those lucid dreams. In one of those lucid dreams. Oh yeah. Wait, you gotta tell me what you did.
So the world turning in my mind.
Ja teraz sobie zasiadłem w salonie, jestem bardzo ciekawy, czy któryś z sąsiadów zaraz zacznie wiercić, zacznie remontować, bo to jest bardzo w ich stylu. Usiadłem tutaj na chwilkę, żeby opowiedzieć Wam o tym, ponieważ dodałem dzisiaj post na Instagramie odnośnie mojego chrześniaka i niesamowita ilość wiadomości, ciepłych słów od Was spłynęła i bardzo Was ciekawi historia, co się wydarzyło na porodówce, podczas gdy Ania rodziła. Ja nie wiem, czy mogę aż takie szczegóły zdradzać, ale opowiem Wam z perspektywy naszej, jak to wyglądało. Ani poród należał nie do najłatwiejszych i nie najszybszych, ale tutaj w szczegóły nie będę się zagłębiał. Bardziej śmieszna i taka naprawdę mega fajna historia jest taka, że my z rodzicami bardzo długo na tej porodówce siedzieliśmy, no i byliśmy najnormalniej w świecie głodni, a nie wiadomo było, kiedy to wszystko się rozpocznie, więc zamówiliśmy sobie pizzę, zamówiliśmy sobie kolę, były też bąbelki oczywiście. Moja mama cały czas wchodziła, zaglądała, czy już coś się zaczęło dziać. Te wszystkie pielęgniarki, ci lekarze patrzyli na naszą rodzinę jak na wariatów, powiedzieli, że nigdy w tym szpitalu takie cyrki się nie działy, ale wiecie, my jesteśmy naprawdę wszyscy bardzo ze sobą zżyci, uwielbiamy i jesteśmy zawsze na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami i tym, co się u nas dzieje, także w tym wypadku nie mogło być inaczej. No ja jak sobie przypomnę tą historię i w ogóle teraz z perspektywy czasu, jak to musiało komicznie wyglądać, no my się zachowywaliśmy jak jacyś naprawdę nienormalni ludzie, ale najważniejsze dla nas było to, żeby to wszystko przebiegło bezpiecznie, żebyśmy byli na bieżąco co do sekundy, ponieważ moja mama już później, jak się rozpoczęła akcja porodowa, mój brat oczywiście był za Anią, moja mama była pod drzwiami, na migi nam przekazywała, co się dzieje, czy Ania prze, czy Ania nie prze. Także naprawdę to było coś śmiesznego. Już później cały oddział nie zwracał na nas uwagi, tylko powiedzieli, że tylko moja mama może być pod drzwiami, więc my byliśmy no dosłownie, nie wiem ile to jest, 5 czy 10 metrów dalej i mama nam mówiła, że Ania prze, nie prze, że już, że jeszcze nie. Ja też byłem cały czas na łączach za Ani siostrą, ponieważ no, ona nie mieszka w Warszawie, a też chcieliśmy, żeby była na bieżąco, więc wszystko zdawałem jej no, z sekundy na sekundę, także cała ta sytuacja no, była naprawdę cudowna. Jedni naprawdę mogą pomyśleć, że jesteśmy zdrowo rąbnięci, ale dla nas to był cudowny czas. Dziś świętujemy trzecie urodziny naszego Leosia i dlaczego z tego szpitala chcieli nas wyrzucić, ale naprawdę przyszedł ordynator i powiedział, że jak dalej taką szopkę będziemy uskuteczniali, no to będziemy musieli całą rodziną szpital opuścić. Kończąc ten temat, wspominam to wydarzenie, naprawdę pamiętam każdą minutę z tego dnia.
Hey, I don't get what this is about. You.
I już tak na zakończenie tego vloga chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie mojego kanału. Dążymy do 20 tysięcy, mam nadzieję, że nas będzie w ogóle jeszcze więcej, ale na ten moment 20 tysięcy subskrypcji będzie dla mnie naprawdę wystarczające. Także jeżeli już obejrzeliście ten film, no a jest to już końcówka, to zostawcie proszę suba. Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Buziaki!